I otrzymano Sysy Roksek i dla nas w kolejnym odcinku z wielkanocnego eventu w Bubblegumie. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku kupimy sobie te wszystkie tutaj nagrody. A zanim to zrobimy, to słuchajcie, przypominam, że lecimy po 900, więc zostawcie suba, dzwonek i łapkę w górę dla zasięgu. No i przy okazji możecie jeszcze zostawić jakiś komentarz, na przykład ile macie otwartych jajek w Bubblegumie. Jak zostawicie taki komentarz, to ja wam przyślę później serduszko. No i bez zbędnego przedłużania już was zapraszam do oglądania. Dobra, więc myślę, że na start możemy sobie to już odblokować, spoko, 500 robuxów, tak, 500 robuxów płacimy, spoko. Ja widzicie, mamy odblokowane, więc dobra, polecimy sobie od lewej, mamy tutaj jakieś potki, no to jest słabe, dobra, dalej jest luck, to już trochę lepsze. Okej, tu mamy też speeda, to słuchajcie jest bardzo dobre, speed i luck to już się tak do otwierania, to sobie później potwieram, to bardzo fajna opcja. Później znowu jakaś potka słaba, kolejna potka słaba, co jest? Dobra, mamy kolejnego speeda, to jest spoko. Okej, tutaj jest kolejny lag na 2 godziny już, dobra, bardzo dobrze. Jesteśmy chyba już w połowie, to lecimy dalej, spoko, co będzie dalej? 4 godziny speeda, dobra, i 4 godziny laka, no i nie, no słuchajcie, chyba 10 godzin tu mamy około. To jest dobre. To jest, słuchajcie, dobre, dobra, lecimy dalej, co teraz będziemy mieli? Okej, lepsze potki, spoko, to już mi się przydadzą. Max Enchant, to sobie za chwilę odbiorę. Max Shadow, spoko i ostatni już, nie, jeszcze nie. Okej, tu jeszcze Potion of Bubbles i słuchajcie, tak, mamy peta już. Jest to oczywiście Stargazer, czy tam Stargazer, nie wiem jak to się tam, Stargazer chyba się wymawia, nie wiem, nie mam pojęcia. No i słuchajcie, na starcie jak on wygląda? Okej, no słuchajcie, no pet wygląda mega, naprawdę mega ładny. Napiszcie, jak go oceniacie w komentarzu, dla mnie jak zwykle 10 na 10. Mega ładne te skrzydła są w ogóle, ale kozackie. Okej, więc pora go sobie ulepszyć, zobaczymy, jakie będzie ostatnio na 50 levelu. Okej, dobra, ulepszamy, spoko, Max Shadow jeszcze i uwaga, jakie on teraz ma staty? 89 tysięcy w Bubble, 373 tysiące w coiny i 421 tysięcy w gemy. Ej, to jest mój praktycznie najlepszy pet, bo takie same staty jak Spirit of Weave, ale dobra. Ej, nie, no słuchajcie, no mega dobry akurat ten pet jest. Pocztę od jak da się go zrobić za darmo, więc to jest mega fajna opcja, mega spoko pecik. No i słuchajcie, jeszcze przygotowałem dwa pety z eventu. Mamy jeden pet z Ekata Easter Warden i jeszcze mamy jednego peta, którego tutaj dostałem. Jest to Sunlord, który powinien być tutaj, no oczywiście go nie ma, to może go wkleję, dobra, już jest, już jest, oczywiście odblokowany. No i słuchajcie, tak on się prezentuje, on ma chyba troszkę słabsze staty. Tak, słuchajcie, on ma słabsze staty, więc jak widzicie, tier trzeci jest słabszy od tego za... No też w sumie darmowego, ale też za Robux, jak ktoś chce szybciej. No za dużo się nie różni, tylko że ten Sunlord ma to dobre, że no akurat ten ma na wszystkie jakby boosty, na każdą walutę. Ten niestety tego nie ma i to jest mega duży minus, to słuchajcie, jest mega duży minus, ale ten ma, więc spoko. Dobra, więc jeszcze porównajmy z tym, z Easter Wardenem, spoko. No i ten chyba z tej trójki też jest oczywiście darmowy, ej, wszystkie te są darmowe. No ale to jest, słuchajcie, za odblokowanie ekran, to jak ktoś nie widział odcinka, jak go zdobyć, jak go odblokować, to macie aktualnie w karcie mój odcinek. Bardzo polecam wam go zdobyć, bo jest zawsze darmowe, zawsze jakiś ekran macie zrobiony.
Jeszcze tam tytuł dostaniecie, więc całkiem spoko. No ale co do statów, no to nie jest jakiś dobry, jak widzicie, mamy tutaj topkę. Najlepszy jest ten Stargazer, drugi najlepszy jest ten Sunlord, tylko że ten jest bardzo dobry pod względem tego, że on ma walutę, te dwa nie mają niestety na walutę, ten ma, więc to jest akurat spoko. No i ten Easter Warden najsłabszy. No niestety, słuchajcie, no wyszło jak wyszło, no ten jest akurat najlepszy, ale całe trio mega ładnie wygląda. I chyba z tych wszystkich ten Sunlord najlepiej jest zrobiony. Napiszcie, jak wy sądzicie, czy według was ten jest najlepszy, czy ten, czy ten. A właśnie, jeszcze mamy Easter Bat, czy go się też da kupić za Robuxy? Czy go się też da kupić? Chyba nie, ale słuchajcie, tu mamy do odblokowania też całkiem dobre potki. Mamy tutaj Carrot Defendera, też kolejny jakiś pet. No go zrobić akurat chyba nie dam rady, ale sprawdźmy, ile w ogóle dostaniemy za same te pety. Może sobie zdejmiemy obydwa. Okej, został ten jeden i słuchajcie, sprawdźmy, ile dostaniemy ten, z najlepszej skrzyni oczywiście. Ile dostaniemy gemów, zobaczmy sobie. Okej, wbijamy i uwaga, uwaga, ile dostaniemy? 7 bilionów, no za dobrze nie jest, a jeszcze tu oczywiście mamy jedną skrzynię. Nawet jest expand, to no tutaj tam nic nam nie da, dobra, to nieważne, tak nic nie było. Znaczy 7 bilionów z tej najlepszej skrzyni to jest dużo, no chyba tak, no, mogę tak powiedzieć, dla mnie to jest dużo, oczywiście jak będziecie mieli więcej petów, to będzie więcej. No żeby na przykład wykonać takiego questa hard, to będziecie musieli 4 razy to zebrać, nawet 5 razy. Więc no trochę dużo to jest akurat, no słabiutko. No i słuchajcie, jeszcze na koniec tego odcinka mam dla was konkurs właśnie dla osób, które oglądają odcinki do końca. Co trzeba zrobić, żeby wygrać i co w ogóle jest do wygrania. Już wam mówię, ponieważ do wygrania jest ten Stargazer. No i żeby go wygrać, musicie sobie wbić na Discorda, następnie szukacie kanału ogłoszenia. Na nim mamy przedostatnią wiadomość o Bloxis. Do tej wiadomości specjalnie przypiąłem takiego słodkiego pieska, na którego klikacie. Wtedy powinien się odblokować kanał troszkę niżej, jest to tajemniczy kanał. No i gdy sobie na niego wejdziecie, to tam będziecie mieli jedyną wiadomość od bota z giveawayem. Klikacie tą reakcję, która tam jest. No i słuchajcie, takim oto sposobem wzięliście udział w giveawayu. Myślę, że to nie jest trudne, a darmowego peta możecie sobie zgarnąć. Wyniki tego giveawaya będą w następny piątek. Więc słuchajcie, w piątek sobie sprawdźcie, możecie nawet popisać coś na czacie. Będzie mi mega miło, jeżeli ten serwer będzie jeszcze bardziej aktywny niż teraz, bo serio coraz więcej jest tam nowych osób, więc też was zapraszam na niego. No i słuchajcie, to by było na tyle. Zobaczymy, ile osób obejrzało ten film do końca i wbiło na Discorda i wzięło udział w konkursie. No i słuchajcie, oczywiście wpadajcie też na Instagrama, może tak kiedyś jakiś konkurs robimy. Wpadajcie też do mojej grupki robloxowej, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!